Test żarełka, które nabyłem w Reichu, to zupa chińska, znaczy nie chińska, rosołek niemiecki i to. Zaczynam od tego grzmota. Znaczy tam na zdjęciach z Reichu są... Jest jeszcze jeden napój, ale wypiłem go po drodze jadąc do Polski, bo mnie pieruńsko suszyło. Więc próbujemy. Jest to niby kola z pomarańczem. U nas raczej nie do dostania. Jak dla mnie lipa. Tania wersja z Lidla była lepsza. Więcej Pepsi, w tym jest więcej pomarańczy. Gdyby tak dodać na pół szklanki tego, dodać jeszcze coli samej, zdecydowanie lepsze. Samo jak dla mnie lipa trochę, zakwaśne. Niby pomarańcz jest słodki, a ale lipa. Dobra, biorę się za gotowanie tego smakołyku. Wstawiam wodę i tyle. Teraz oryginalne niemieckie Maggi. Z dzieciństwa pamiętam, że smakowało lepiej niż nasze obecne, które jest. Maggi. Ten sam producent. Niestety, słuchajcie, musicie mi uwierzyć na słowo. To jest resztka z dużego opakowania zbiorczego, takiego litrowego. Więc, więc zaraz naleję parę kropli. A, trochę dużo. Dobra. Tu gdzie więcej jest Maggi na teren Polski, tu Maggi zakupione w Niemczech. A, rozlało się. Kurwa. Powiem tak. Brązowa woda z solą. Każdy wie, jak Maggi smakuje. I niewiele ma wspólnego z lubczykiem. Bynajmniej w smaku. Gdzieś tam na końcach języka czuć posmak. Jak to mówił mój kuzyn, gdy byliśmy dziećmi, woda z błotem.
Teraz spróbujemy Maggi na rynek zachodnioeuropejski. I jest różnica. Kurwa, jaka jest sakramencka różnica. Ten sam producent, ten sam produkt na dwa różne kraje. Słuchajcie, jest mniej słone. Ma się wrażenie, że jest gęstsze. Nie jest gęstsze, ale takie bardziej esencjonalne. I czuć, czuć to cholerne Maggi, tak? Tą roślinkę, lubczyk. Nawet pachnie. Jest zajebista różnica. Więc po prostu o czym to świadczy, tak? U nas nie ma. U nas nie ma. W ich Lidlu jest. Jak to mówili kanibale do kotła. Zamerdamy. A może bym tak zaczął serię programów robić Gotuj z Sebą. Albo Kuchnia Breslau. Hm. Może trzeba pomyśleć. Kurde. Jak dodałem tej coli, całkiem przyjemne. Kurwa. Cukier to zajebisty narkotyk. Dobra, mamy zupkę. I trzeba ją potestować. Wyglądam na skacowanego, nic nie piłem. Na pewno jest gorąca. Nawet jak na moje gusty bardzo słona. Fajny makaron. I literki. Czyli pewnie jakaś zupka dziecięca. Dla małych niemiaszków zdrowa zupka. Powiem tak, nie zła. Ale żebym jakieś tam zachwyty nad nią roztaczał, to nie. Nasze winiary, czy jakiekolwiek rosołki w proszku. Myślę, że nawet przebijają tą zupę. W międzyczasie będę je testował. I na pewno też wam powiem, jak to smakowało. Możliwe, że jutro nagram. Spodobało mi się to gotowanie.
Czy w najbliższym czasie. Jak robię chińską zupkę po swojemu. O, zupkę z torebki. I jak ja ją sobie przygotowuję i jaka jest zajebista różnica w smaku, w wyglądzie tej zupy. I tak chyba zrobię, tylko jakiś statyw lepszy będę musiał sobie zdobyć. No to by było na tyle, więc tak, zupka średnio w skali od jeden do pięciu. Jeżeli jest ohydna, dostałaby zero, a nawet minus. O. Myślę, że dwa, trzy. Nie no. Nie, musi być większa skala. siedem. siedem na siedem na siedem. W skali od jeden do siedem, od zera do siedem. Myślę, że trzy. Totalny średniak. Nie jest niesmaczna, ale też jak na zupkę w torebce, a zjadłem ich setki, jak nie tysiące. Słabo. Napój w skali od jeden do siedem. Góra dwa. Prawie dla mnie nie do wypicia, tak? Jakbym musiał, usychał z pragnienia, to... To tak. Maggi oryginalne. Petarda. Po prostu naprawdę jak dla mnie bynajmniej mój smak, a nie palę ponad rok, więc myślę, że ten smak się poprawił. To, to siedem. Zdecydowanie siedem nie, nie ma lepszej e, chemii w płynie od tego niemieckiego shitu. I to by było na tyle. No, ja sobie zjem zupkę. Się biorę jakieś za swoje takie smerfowe roboty.